Nie są to ani moje święta, ani urodziny, ale tyle paczek trzeba uhonorować odpowiednim filmem. Cześć, witajcie na kanale Cioci od Klocków. Jest tu ogromna ilość paczek przede mną, a to wszystko od Was, bo dostałam je wszystkie na Klockkonie, na evencie, który był w Będzin Arena, organizowany przez Brodatego Geeka, pozdrawiam, przez Klockowizję i przez organizatorów Pyrkonu, także myślę, że jeszcze nie jedno przed Wami za ich sprawką się pojawi. Chłopaki zrobili ogromną, bardzo, bardzo, bardzo dobrą robotę i myślę, że niektórzy z Was byli na tym evencie i sami mogą potwierdzić, jak świetne to było przedsięwzięcie, więc postanowiłam też dać kilka słów od siebie. Pierwszy raz na Śląsku udało się zorganizować taką klockową imprezę i to była moja też pierwsza wizyta właśnie w Będzinie i w Będzin Arenie. Chłopaki zrobili naprawdę super robotę, ale to już mówiłam przed chwilą. Pierwszy raz na imprezie klockowej również mieliście do dyspozycji nie tylko wystawę, były tam świetne prace techniksowe, sztos totalny, bardzo dużo też archiwalnych setów, ale też była forma targów, ponieważ było kilku naprawdę świetnych wystawców, z którymi jestem związana serduszkowo. Między innymi wydawnictwo Amit często pokazuje ich książeczki tutaj na profilu oraz na Instagramie czy na TikToku. Również Bricks and Figs, czyli Muzeum Lego, które mieści się w Krakowie. To, co tam się działo, to był totalny sztos. Organizatorzy mieli własny line-up do tego, co dzieje się na ich stanowisku. Można było masakrycznie dużo klocków Lego zdobyć dzięki ich zasługom. Między innymi był tam też Radek Jojo, którego możecie kojarzyć z układania świetnie kostki Rubika i nie tylko. Pozdrawiam Cię, Radziu, zrobiliście tam przeogromny sztosik. Masę, masę innych rzeczy. Ja osobiście oczywiście najlepiej bawiłam się też na strefie 2K Drive, gdzie mogłam sobie z Wami pograć. Napiszcie mi w komentarzu, z kim udało mi się pograć w 2K Drive'a, bo pomimo, że tylko godzinę mogłam sobie być na każdym z tych stanowisk, to w niedzielę udało się troszeczkę dłużej tam pograć i jeszcze większą ilość osób udało się już ograć, bo ja już tam wprawiłam się trochę. A jeżeli chcecie zobaczyć, jak idzie mi ogólnie gra w 2K Drive'a albo jak wygląda ta gra, to możecie sobie zobaczyć tutaj, gdzieś filmik powinien być przypięty z właśnie grania w tą grę. Ale dobra, bo tu już widzę, kawał czasu nam minęło, a wiem, że jesteście ciekawi na to, co tutaj ciekawego dostałam od Was, a zobaczcie, że tych paczek jest ogromnie, ogromnie dużo. Zaczniemy od tej paczki, bo ona cały czas mi tutaj szturcha i jest to paczka niespodzianka od właśnie Bricks and Figs.
W środku przepiękny, cudowny, przesłodki kubeczek. Świetna grafika. A osoba ta robiła również grafiki na mój profil instagramowy Brick Travel, więc jeżeli chcecie zobaczyć, jak wyszło, to zapraszam. Cudowność. Ale nie tylko kubeczek tam się znajdował. Znajdowały się klocki. Jest tu jeszcze mała zapowiedź tego, co będzie się działo z ramienia właścicieli Bricks and Figs w Krakowie. Ja już nie mogę się doczekać. Mam nadzieję, że dostanę również zaproszenie. Tutaj, wszystko, co się tutaj dzieje, to jest to, co dostałam od najwspanialszych osób na świecie, czyli od Was, od wszystkich moich obserwujących, od moich widzów i od osób, które szczerze chciały się ze mną podzielić czymś wspaniałym i jest tego bardzo, bardzo dużo. Oskar, dziękuję, ale niepotrzebnie. Lowki. Tutaj dostałam też bardzo fajną paczkę, już ją sobie pozwoliłam otworzyć od Brixie i dostawali ją wszyscy uczestnicy. I ja już widziałam, co tu pięknego otrzymałam od nich, a mianowicie tile z datą Klockonu. Super, będzie piękna pamiątka. Będzin 2023. Przecudowna, urocza, słodka mini ciocia z nadrukowanym torsikiem z moim logo. Przecudowność. Wyjście ewakuacyjne i jeszcze noc gwieździsta, czyli coś pięknego, coś, co mi się zdecydowanie przyda do pokazania, może zrobienia jakiegoś własnego moka. Przepiękny rysunek, pamiętam, jak go dostałam. Zobaczcie, nawet mam taki sam sweterek. Nie chcę Wam nic mówić, ale ja już widziałam tutaj w tej paczce. Wy dbacie o to, żeby ciotka nie traciła na wadze. Czekolada numer 1, czekolada numer 2, czekolada numer 3 i czekolada numer 4. Wszystko od Milki. Wszystko w moich ulubionych smakach. Słodkości to u Was nie brakuje. Dziękuję. Doceniam każdy rysunek i każdą pracę, którą włożyliście w to, żeby coś dla mnie przygotować. Kolejne słodycze. <laughs> Cześć, jestem Janek z Zabrza. Mam nadzieję, że paczka się podoba. Pozdrowisz? Ja pozdrawiam. Pozdrawiam Cię, Janku. Przepięknie podoba mi się. Tu jeszcze mam coś. Tu jeszcze mam coś od Ciebie. Kwaśny cukierek i <laughs> takie oczka. To jest paczka, którą też już widziałam u Brodatego Geeka, więc dostaliśmy oboje przepiękną paczuchę, ślicznie zapakowaną. I widzę, że tu mam znowu klocki Lego. Ciekawe, co tu jest. Kinder Lego jajo. Kolejne słodycze. Ja nie wiem, kto to będzie jadł. O, bryloczek Lego, królowa. No po prostu przepiękność. I rysunek cioci od klocków. Tomek z Zabrza, fan. Dziękuję. <laughs> Aż mi się trochę głos. I jeszcze Harry Potterowy długopisik. Dobrze wiecie, co kocham, co lubię, co sprawia mi przyjemność, więc po prostu to tylko pokazuje, jak jesteście cudowni, wspaniali. Kolejny portret cioteczki. Jak tu Was nie kochać, moi drodzy? Ja nie wiem. O matko, jeszcze tutaj, jeszcze tutaj. Przepraszam, ja jeszcze zapomniałam, jeszcze tutaj. Kolejny list cioci od klocków. I mamy kolejny rysunek. Witaj, ciociu od klocków, mam na imię Michał, mam 12 lat i kanał na YouTubie. Mam nadzieję, że figurki się podobają. 2K Drive, cioteczka jeżdżąca i zwiedzająca. Poczekaj, bo Ty masz kanał Darwinek i Darwinek Brick, czyli możecie wchodzić na Darwinek Brick na kanał. Mam nadzieję, że dobrze powiedziałam i że się uda go znaleźć. To jest piękne pudełeczko. I w środku jest cioteczka. O matko! Zobaczcie, w jakich włosach. Muszę wrócić do tego różu. Przepiękna. Hej ciocia, pokażesz mój prezent na filmie. Bardzo Cię lubię, ciociu, i bardzo lubię oglądać Twoje filmy na YouTubie. Wiem, że lubisz Lego i Harry'ego Pottera, Kajtek. Bardzo, bardzo w tym momencie się już nam gubią te wszystkie paczuchy, ale mam nadzieję, że to jest właśnie to. Ja zawsze się bardzo wzruszam, że komuś się w ogóle chce robić coś dla mnie, coś dodatkowego, przygotowywać na każde nasze wspólne spotkanie. I jestem strasznie wdzięczna, bo nigdy nie sądziłam, że w ogóle uda się nam stworzyć taką cudowną społeczność. Ja Wam dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że widzimy się na kolejnej odsłonie Klockonu. Buziaki, pa!